Ok, jesteśmy już ponownie. Mm, jesteśmy po zapisie, idziemy w tym momencie yy, do ruin.
Czego ci potrzeba? Złom masz
Myślę, na razie nic więcej.
cesarską zbroję.
Oj, dziękuję, mam cesarską zbroję wspaniałą, dziękuję. Jednego pana musiałem zabić, nie chciał sprzedać. Ja więc sobie sam wziąłem. Okej. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Gdzieś tam jest chyba wyjście. Tak, tu mamy wyjście. Tu? Nie tu. Ale tu musimy biec.
Wreszcie zgodził się na wezwanie cię do rzecznej puszczy.
Jumpa. Oj! Och.
Tak jest, Huskarlu. Wyruszymy niezwłocznie.
Super.
Tylko my przeciwko smokowi.
Wyruszajcie do puszczy. Szkoda, żeby tam ktokolwiek zginął. Hmm. Okej. Mamy teraz małą podróż do, do wyjścia. Co jest grane? Aha, ja chcę mapę świata zobaczyć. Okej, mamy się teraz udać do po smoczy kamień, do Czarnogłazu. Jest tam kawałek, także biegniemy. Spotkamy się już na miejscu, chyba że po drodze coś ciekawego się wydarzy. Skoczymy sobie jakoś szybko stąd, da się? O. Nikogo na razie nie widać.
O. <laughs> Jak one fajnie zwierzaki podskakują. Troszkę to komicznie. Jak tam wyjść? Gdzieś bo z boku będzie wyjście. Aha, dzień dobry. Witajcie.
Ej ty! A, należysz do obywateli. Tutaj nie można wchodzić. Przeszkadzasz w sprawach cesarskich.
Dlaczego?
Tak, tak, i musisz zapłacić grzywnę. Powiedzmy, e, sto sztuk złota. No dalej, płać.
Cwaniaki.
Dobrze, skoro nie możesz zapłacić pieniędzmi, zapłacisz życiem.
Ej, won!
Przede mną się nie schowasz. Poddaj się! Otworzę ci brzuch jak starą sakiewkę. Pokażę ci prawdziwą walkę.
No nie, zabił mnie jeszcze, mi zrobił. Zrobił sobie mną loda.
No już, wynocha.
O kurczę, trzeba było iść bokiem. A no cóż poradzić.
Niech Szor ulituje się nad tobą!
Twojego trupa będzie łatwiej okraść. Po prostu stój spokojnie!
Gra nam się załadowała. Hmm. No cóż, musimy to wszystko zwiedzić. Jakiś ślizgacz? Co te ślizgacze robią? Pewnie się ślizgają.
Mamy tu siedzieć, gdy Arvel ucieka ze złotym szponem?
Jeśli ten mroczny elf chce iść przodem, poszło. Przynajmniej nie będziemy się narażać.
Okej.
Jeśli Arvel nie wróci, chcę dostać swoją część pieniędzy za szpon.
Zamknij się i wypatruj kłopotu. Jest tam kto?
Czas zakończyć tę zabawę.
Ojej. Boże. Cy piersi. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale... O, weźmy sobie co nieco, parę pierdółek miała. A, tu w zasadzie nic nie straciłem. Placek. Złoto. A, weźmy sobie. Nic tu nie mieliście. A, jakaś skarba, okej. Próbujemy. No, co jest? Okej, super. Okej, wytrych i uhuhu, siedem, siedem złota. Coś jeszcze?
Nic nie ma. E, zmieńmy sobie tak szybko mie łuk z drugiego na myśliwski. Dajmy go pod, e, pod, dwój, pod jedynkę, tak jak wcześniej. Co się stanie? Wyciąga... A, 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 a. Mamy łuczek, ok. Zmieńmy sobie na razie tą bronię. Coś tu masz? Przywraca kondycję. Okej, będziemy mieć troszkę lepszą kondycję. Niech i tak będzie. Tu nic nie ma. Nawet nie wiem, gdzie iść. Na razie się skradamy, ale... Nie. No to szczerze powiedziawszy, to nic na razie nie ma. No, w zasadzie nic to nie warte jest, ale... Dobra, mamy jakiegoś pakerosa.
Jest tam kto?
Czas zakończyć tę zabawę.
Dobra, straciliśmy troszeczkę życia, ale to nie szkodzi. Od czego mamy magię? Stalowy pochodnia. Złoto. Tyle. Co my tu mamy? Użyj filar.
A co my tu mamy zrobić? Aha. Mamy coś, tak? Mamy węża, delfina i co dalej? Mamy tak. Wąż, delfin, delfin, ryba. Wąż, ryba, ptak. Czyli jakby ziemne, powietrzne i wodne stworzenia. Nie, o, wąż. A, to wąż ma być. Haha. Spoko. Ale przejdźmy się na górę. Coś, coś tu, o, coś mamy. Oj, coś tu się pozbiera. Co tu mamy? O, magię, bla, bla. A, i weźmy też matę. Dobra, job. Oj, się wszedł. Nie wiem jeszcze jak tu. Dobra, otwieraj się. Idziemy. Coś tu mamy. Klejnot duszy. O, dobra, tarcza. Klejnot duszy, złoto. A weźmy tą tarczę, kurczę. Nie wiem nawet, czy jej używać, czy nie. Yy, Okej. Mamy książkę. O, kradzież wzrasta, bardzo fajnie, ale czytać nie będziemy jej na razie. Yy. O fucking hell! Jakie godziny! Jeszcze jeden. O, będziesz fikał. Z łykiem się nie fika. Fuj. Co tu mogę wziąć? Szmaty, nie chcę szmat. Chyba. O, oj, kuli ognistej, okej. Tu chyba nic już nie ma ciekawego.
Czy ktoś tu idzie? To ty, Harknir? Bjorn? Soling? Wiem, że wybiegłem naprzód ze szponem, ale potrzebna mi pomoc.
Skąd on wołał? Aha, tu z boku chyba jest, dobra.
Nie, tylko nie znowu to! Pomocy!
Jasny chujek.
A! Zabij to! Zabij! Nie pozwól mu się zbliżyć! Zabierz to ode mnie! Zabierz to! Zabierz to ode mnie! Zabierz to! Zabierz to ode mnie! Zabierz to! A! A! Nie pozwól mu się zbliżyć! Zabierz mnie stąd! Nie zostawiaj mnie na miłość Kaja! Zabierz stąd! Ej, ty tam! Udało ci się to zabić? Uwolnij mnie teraz, zanim pojawi się coś nowego.
Haha. Gdzie jest złoty szpon?
Tak, szpon. Wiem, jak to działa. Szpon, oznaczenia, wrota w komnacie opowieści. Teraz już mi wszystko do siebie pasuje. Uwolnij mnie, to ci pokażę. Nie uwierzysz, jaką potęgę chowają tu Nordowie. A czy ja wyglądam, jakbym mógł się ruszyć? Najpierw mnie uwolnij.
Ach, no tak.
I już prawie. Czuję to.
No i chodź.
Rusz głową. Po cóż miałbym z kimkolwiek dzielić się skarbem?
Ty wieśniaku.
Czegośmy się nie spodziewali, co?
Tak, ty też się tego nie spodziewałeś. Możesz ty wieśniaku jeden, przeszukaj złoty szpon. Dziennik. A... Mm, Okej, ale co ja teraz mam zrobić w ogóle? O, z przedmioty. Załóżmy sobie hełmik jakiś. Eee... Nie, nie chcemy na razie. Okej. Hmm.
Dobra, czyli mam się dostać do drzwi opowieści, które są gdzieś... Gdzieś... tam. Okej, no nic to... A, cwaniaczek biegł tutaj, o widzicie. Fuck. Kurczę, jednak zastanawiam się, czy nie przyszedłem tutaj troszkę za wcześnie. Wydaje mi się, że mam troszkę za mały jednak poziom umiejętności w ogóle na takie zabawy. Kurczę. Nic, idziemy jak już jesteśmy. O. Dobra. Nie, mu się gały świecą. Jest coś ciekawego, złoto trochę, złota. A co ten topór w ogóle umie? Nic nie ma. Dobra, podleżmy się troszkę. Fajnie, przywracanie wzrosło. Jasny gwint, idźcie się podpalić, no. Panienka. Brak magii. Masz coś? Dawaj złoto. E, mm.
Weźmy sobie strzałę. No w zasadzie łuk... O, kurde, lepszy od mojego. Wejdźmy sobie tutaj. Broń. Pradawny morski łuk. Weźmy go sobie w ulubione. I tutaj weźmy sobie pod jedyneczkę. Zobaczmy, jak on wygląda, ale jaki ładny. Okej. Co tu mamy? Leczenie, dobra.